Ten kanał jest stworzony z pasji, w czasie pomiędzy życiem rodzinnym i zawodowym. Niezależność finansowa od działalności na YouTube pozwala mi na przygotowywanie merytorycznych materiałów bez potrzeby pogoni za sensacją i sztucznego podtrzymywania Twojej atencji. Jeśli nie potrzebujesz codziennej ofensywy narracyjnej, cenisz sobie rzeczowe treści i akceptujesz to, że mogą się one pojawiać nieco rzadziej, to trafiłeś w dobre miejsce. Jeśli uważasz, że kanał zasługuje na docenianie, zapraszam na patronite.pl/Krzysztof Wojczal lub do wsparcia poprzez YouTube. Witam serdecznie, z tej strony Krzysztof Wojczal. Zapraszam na komentarz ostatnich, czy wydarzeń z ostatnich kilku dni. Pierwszym z nich jest zmiana na stanowisku szefa sztabu w Korei Północnej. Kim Dzong Un odwołał dotychczasowego dowódcę, mianował nowego starego w zasadzie, ale to nie jest takie żonglowanie stanowiskami w Korei Północnej, nie jest niczym nowym, nie jest też niczym szczególnie ciekawym na tą chwilę. Natomiast warto zwrócić uwagę, że Kim Dzong Un przy tym zapowiedział wzmożenie czy przyspieszenie przygotowań do wojny. Można by połączyć tę deklarację, tą zmianę stanowiska z wcześniejszą wizytą Szojgu w Korei Północnej. Tak więc wydaje się, że Rosjanie nie tylko pozyskują z Korei Północnej broń i amunicję, przede wszystkim chyba amunicję, ale i również próbują w jakiś sposób użyć Korei Północnej jako narzędzia przeciwko Stanom Zjednoczonym. Kim Dzong Un opublikował takie, czy jego służby prasowe opublikowały takie zdjęcie, w którym Kim Dzong Un wskazuje jako potencjalny cel Seul, czyli sąsiadów z Korei Południowej. I wydaje się, że to jest pewnego rodzaju presja na Stany Zjednoczone i pokazanie, że Amerykanie powinni zainteresować się bardziej obroną swoich sojuszników na Dalekim Wschodzie, co może być właśnie skoordynowane z polityką rosyjską, to znaczy Rosjanie być może chcą tutaj osłabić nieco zapał czy determinację Amerykanów do wspierania i wysyłania sprzętu na rzecz Ukrainy i wzmacniania wschodniej flanki w Europie.
I też myślę, że może być to pewnego rodzaju nacisk przy okazji na Koreę Południową, która wysyła sprzęt do Polski i która też wydaje się wyrażać akceptację pewnego rodzaju na to, że sama będzie wysyłała sprzęt wojskowy na Ukrainę. Tak więc być może Kim Dzong Un tutaj chce kilka pieczeni na jednym ogniu upiec, wspólnie zresztą z Rosjanami, być może coś od strony rosyjskiej w zamian dostaje, co zresztą myślę, że jest dla niego niezwykle istotne, z tego względu, że Korea Północna wciąż jest objęta bardzo restrykcyjnymi sankcjami i w zasadzie funkcjonuje tylko i wyłącznie dzięki dość niejawnej pomocy z Chin i takiej pomocy prawdopodobnież z Rosji. Tak więc Kim Dzong Un na pewno może wiele od Rosjan otrzymać, na wielu rzeczach może mu zależeć z uwagi na tą izolację Korei Północnej, a jednocześnie realizuje własną politykę albo też jednocześnie realizuje politykę zgodną z linią polityczną Chin względem Stanów Zjednoczonych. Ponieważ chińskiej stronie również Chińczycy, jak już wielokrotnie podnosiłem i pisałem w swoich artykułach i w książkach, nie za bardzo mają jak walczyć z Amerykanami, to znaczy ich gospodarka jest uzależniona od Amerykanów w taki sposób, że znaczy ich gospodarka jest generalnie uzależniona od importu surowców energetycznych i eksportu własnych towarów własnej produkcji na zachód. Przy czym Zachód to jest prawie połowa zysków z eksportu chińskiego. Zachód, czyli Stany Zjednoczone i Unia Europejska. A szlaki morskie są oczywiście kontrolowane przez Amerykanów, także jakby to jest bardzo duży skrót myślowy, natomiast do tego się to wszystko sprowadza. Chińczycy oczywiście deklarują i też wywierają presję pewnego rodzaju, tak, również na płaszczyźnie militarnej na Tajwan, jednak, co wielokrotnie mówiłem, inwazja na Tajwan byłaby dla nich samobójstwem gospodarczym, bo Chińczycy nie mogą sobie pozwolić na izolację i na sankcje. A z drugiej strony właśnie Korea Północna jest takim doskonałym narzędziem w rękach Chińczyków, to znaczy Chińczycy mogą wywierać presję na Amerykanach na płaszczyźnie bezpieczeństwa rękami Korei Północnej i jednocześnie mogą mówić na arenie międzynarodowej, że to przecież nie my działamy agresywnie, to Korea Północna, ten szalony Kim Dzong Un, którego nikt nie kontroluje i który jest samosterowny rzekomo. Tak więc linia polityczna względem Stanów Zjednoczonych zazębia się w Korei Północnej i jest zbieżna, jeśli chodzi o te trzy strony, czyli Rosję, Koreę Północną i Chińską Republikę Ludową. I wielokrotnie już powtarzałem na tym kanale, że spodziewam się bardzo dużego nacisku właśnie na płaszczyźnie bezpieczeństwa ze strony Korei Północnej na Stany Zjednoczone, tak żeby Stany Zjednoczone musiały się zaangażować bardzo mocno na Dalekim Wschodzie i zademonstrować gotowość obrony Korei Południowej, czy też zabezpieczenia Japonii, no bo Japonia również znajduje się w zasięgu systemów rakietowych Korei Północnej. Systemów rakietowych, które w zeszłym roku były testowane przez Kim Dzong Una nadzwyczaj często, to był chyba padł rekord, jeśli chodzi o ilość prób i testów. Tak więc Korea Północna wróciła już od wielu miesięcy, czy nawet od 2 lat, wróciła na tory takie mocno agresywnej polityki zagranicznej, nazwijmy to w ten sposób. No i oczywiście ta deklaracja, że Koreańczycy z północy szykują się do wojny, oczywiście, że jest pewnego rodzaju czerwoną płachtą na byka, na amerykańskiego byka, ale z drugiej strony jednak należy traktować tego rodzaju zapowiedź poważnie o tyle, że należy spodziewać się zwiększanej presji, co oczywiście może nie być bez wpływu na sytuację Ukrainy, czy nawet choćby bezpieczeństwa Polski, chociaż wydaje się, że Amerykanie w mojej ocenie są w stanie dźwignąć oba kierunki z tego względu, że no oczywiście ktoś może powiedzieć, że tam ich doktryna zakłada w tej chwili tylko możliwość prowadzenia wojny zwycięskiej czy skutecznej na półtora kierunków, na półtora frontu, że tak powiem, czyli możemy prowadzić taką jedną pełnoskalową wojnę z kimś i taką mniejszy konflikt na innym kierunku, mówiąc w dużym skrócie. Natomiast należy pamiętać o tym, że Amerykanie w Europie czy w Europie Środkowo-Wschodniej nie prowadzą żadnej wojny. To nie jest żaden dla nich front, ani żaden kierunek, z tego względu, że oni tylko tutaj wysyłają wsparcie, a wojnę prowadzi Ukraina. Także spokojnie są w stanie swoje zasoby militarne, zwłaszcza że to są zupełnie inne zasoby potrzebne do tego, żeby działać na Dalekim Wschodzie, a inne zasoby są potrzebne do tego, żeby działać w Europie Środkowo-Wschodniej, ponieważ tutaj decydującą rolę odgrywają siły lądowe, natomiast na Dalekim Wschodzie lotnictwo i marynarka wojenna. Natomiast, tak jak mówię, wydaje się, że w następnych latach będzie bardzo duży problem z Koreą Północną i Kim Dzong Un najwyraźniej w tej chwili Ma dwóch partnerów, czy dwóch zleceniodawców. Jeden jest w Moskwie, drugi jest w Pekinie i to ze sobą w ogóle nie koliduje, ponieważ cele i Moskwy, i Pekinu są zbieżne, a więc Kim Dzong Un może dwa razy odbierać zapłatę za te same działania. Co wydaje się, że <laughs> stara się na tym grać i to robi. Drugi temat już jest taki mniej globalny, ale taka ciekawostka, że w Chinach wchodzi prawo związane z tym, że producenci aplikacji mobilnych mają przekazywać dla państwa szczegółowe dane dotyczące ich biznesu, dotyczące tych aplikacji. Innymi słowy, partia to jest kolejny dowód na to, czy kolejny krok partii chińskiej w kierunku kontrolowania społeczeństwa, ale kontrolowania też sektora biznesowego i kontrolowania sfery cyber. I to jest ciekawe z tego względu, że w mojej ocenie w perspektywie długofalowej tego rodzaju restrykcje, one będą uderzać w rozwój technologiczny. To znaczy na przykład w tym przypadku, o ile dla dużych koncernów informatycznych w Chinach nie będzie tego rodzaju sprawozdawczość jakimś problemem, bo po pierwsze te firmy często współpracują z rządem, po drugie stać ich na i tak opłacają całe wydziały u siebie, komórki prawne czy administracyjne, które mogłyby się zająć tego rodzaju sprawozdawczością, ale to będzie dużą z pewnością przeszkodą dla takich mikro przedsiębiorców, którzy wymyślają różnego rodzaju aplikacje, którzy bazują na tym, że mając małą firmę, jeszcze nierozwiniętą, chcą przebić się na rynek i muszą dawać produkty innowacyjne, świeże, konkurencyjne w stosunku do tych wydawanych przez duże koncerny. I to jest w mojej ocenie działanie znowu, które będzie hamowało w Chinach rozwój. Takich płaszczyzn i takiego rodzaju działań władz Chińskiej Republiki Ludowej w całej gospodarce jest bardzo dużo. To znaczy Chińczycy od jakiegoś czasu po prostu zawężają pole manewru i skracają ten pseudowolny rynek w Chinach, nazwijmy to w ten sposób, co będzie w mojej ocenie długofalowo na nich się zemści.
Z jednej strony ma to oczywiście jakieś plusy, to znaczy, że Chińczycy są w stanie kontrolować. No, to też jest pewnego rodzaju skutek, to znaczy póki Chińczycy w tym wyścigu technologicznym oni nie uczestniczyli i bazowali na tym, co ukradną, póty otwierali swój rynek, swoją gospodarkę na to, co z Zachodu, żeby to oczywiście, żeby Zachód inwestował, stawiał fabryki, zakłady i tak dalej, i tak dalej na terytorium Chin. Natomiast w sytuacji, kiedy Chińczycy czują się już pewniej i zaczynają wytwarzać sami technologie, a nie tylko kraść, no to wówczas chcą tych technologii bronić. A pomni doświadczeń, do których sami się przyczynili, czyli wiedząc, że byli w stanie scentralizowanym działaniem okradać państwa demokratyczne, kapitalistyczne z ich technologii i Chińczycy wiedzą, jak to robić, w związku z tym, chcąc zapobiec wyciekowi własnych technologii, Chińczycy po prostu stosują metody, których państwa kapitalistyczne, demokratyczne stosować nie mogą albo im stosować jest trudno takich metod. Także, bo to będzie się rodziło na przykład ze sprzeciwem społecznym albo będzie miało właśnie więcej wad, jeśli chodzi o kwestie gospodarcze niż zalet i tak dalej, i tak dalej. Chińczycy nie mają tych rozterek, jeśli nie chcą wypuszczać technologii, jeśli chcą kontrolować społeczeństwo, to po prostu wprowadzają tego rodzaju regulacje prawne, co w mojej ocenie będzie hamowało ich rozwój i hamowało ich w wyścigu technologicznym, w którym wcale nie są, co już wielokrotnie starałem się tutaj wykazać i na tym kanale, i u mnie na blogu, wcale nie są mocno z przodu w tym technologicznym wyścigu, wręcz uważam, że wciąż jeszcze są z tyłu, na co wskazuje na przykład choćby sektor militarny i technologiczne rozwiązania militarne stosowane w wojsku chińskim, które to rozwiązania są gorsze niż te na przykład amerykańskie czy zachodnie. No, wiele tego rodzaju przykładów można mnożyć. Niemniej zwracam uwagę na tendencję, czy na pewnego rodzaju proces. To znaczy w tej chwili mamy proces zamykania Chin. To jest niezwykle istotne. I zamykania Chin, co jednocześnie będzie miało, co będzie jednocześnie właśnie hamowało chińską gospodarkę, chińskie technologie, a więc w zasadzie będzie działało na niekorzyść Chińczyków. I zobaczymy, jak to się w jakim to dalej będzie kierunku podążać, czy będą pogłębiać ten proces, czy nie i na ile to będzie szkodzić chińskiej gospodarce i chińskiej innowacyjności.
Druga kwestia, ostatnia kwestia, którą chciałem poruszyć, bo to będzie krótki komentarz. Dzisiaj jest 11, czyli przedwczoraj pojawiła się informacja, że strona niemiecka zamierza podejmować, już nawet wynajęła prawnika i zamierza podejmować, w tym celu zamierza podejmować działania prawne zmierzające do zablokowania polskiej inwestycji polegającej na budowie hubu kontenerowego w Świnoujściu, gdzie moglibyśmy odbierać duże jednostki transportowe. I oczywiście to nie jest nowy temat. To jest temat, który już od wielu, wielu miesięcy, w zasadzie od kiedy pojawił się projekt budowy tego naszego hubu w Świnoujściu, to od wtedy już wiadomo, że Niemcy będą protestować, bo już od samego początku nasz minister zapowiadał, że to będzie port, który będzie konkurował z Hamburgiem, ale ten port jeszcze nie powstał, a w Hamburgu w zeszłym roku obroty przeładunkowe spadły. Natomiast nasze porty za 2022 rok znowu odnotowały, w kolejnym roku odnotowały kolejny rekord. To znaczy te obroty, te przeładunki, wolumen przeładunków w polskich portach, czyli Szczecin, Gdynia, Gdańsk, to są te trzy główne, on cały czas rośnie. W zeszłym roku bodaj to było 10% wzrostu w stosunku do 2021. Tak więc widać, że rozbudowa polskiej infrastruktury jest dobrym pomysłem. Ona się toczy zarówno w Trójmieście, jak i teraz w Świnoujściu. Wyznaczyliśmy już inaczej tor wodny, czyli podejście do portu, omijając jakby strefę niemiecką i jednocześnie zamierzamy tutaj budować ten terminal, ten hub i to 2029 powinniśmy go skończyć. I w mojej ocenie ta inwestycja ma jak największy sens, ale nie tylko z tego względu, że obecne dane statystyczne wskazują na to, że tego potrzebujemy, że wielkość przeładunków w portach polskich rośnie i tak dalej, tak z roku na rok i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, że w przyszłości, nawet teraz widać w przypadku samej Ukrainy, że z pewnością tak dobre wyniki, które były w zeszłym roku i które będą w tym roku polskich portów, na to również wpływa tranzyt ukraińskiego zboża, ukraińskich towarów, produktów, które korzystają z Trójmiasta.
I wydaje się, że nawet jeśli ten konflikt będzie jeszcze trwał, albo jeśli on się zakończy i Rosjanie nie osiągną swojego celu strategicznego, czyli nie przejmą kontroli nad Kijowem, to wówczas Trójmiasto, Gdańsk stanie się jeszcze bardziej ważny dla Ukraińców. Oczywiście można mówić, ok, ale mamy Odessę, jest w tej chwili blokada na Morzu Czarnym, ta blokada na Morzu Czarnym może zejść i Ukraińcy będą sobie dalej korzystać z Odessy. Tak, oczywiście, że tak, natomiast część towarów nadal będzie korzystać i pozostanie w portach Trójmiasta, z tego względu, że jeśli zaczynamy korzystać z jakiejś infrastruktury, podpisujemy umowy i system się sprawdza i jesteśmy z tego zadowoleni, to łatwiej nam jest zostać na danym rynku. A oczywiście problem będzie z konkurencyjnością cenową w stosunku do Odessy. Natomiast no zobaczymy, jak to też będzie pod względem, kiedy my rozbudujemy te swoje porty i pod względem tego, jak będzie trzeba, jakimi drogami będzie trzeba transportować towary z Ukrainy i na jakie kierunki. Bo czasami po prostu łatwiej jest obsłużyć dany kierunek przez Bałtyk i Morze Północne, a nie przez Morze Czarne, Morze Śródziemne, nie wiem, i później jeszcze może przez porty włoskie i autostradami czy kolejami, czy też opływać jeszcze Półwysep Iberyjski. Tutaj nie ma sensu. Lepiej korzystać z północy, z północnego szlaku morskiego, czyli Bałtyk, Morze Północne, za pośrednictwem portów, polskich portów. Także my tutaj konkurujemy nie tylko z Hamburgiem, który tak naprawdę do tej pory obsługiwał również Europę Środkową i te statki transportowe często zawijały do Hamburga i stamtąd przewożono towary do Polski, więc w tej chwili, jeśli my się o to postaramy, no to będziemy mogli ściągać więcej statków nie przez Hamburg, tylko więcej statków przez Świnoujście czy przez Trójmiasto i to my będziemy obsługiwać ten region w większym zakresie niż w tej chwili to się dzieje, a więc będziemy obsługiwać Litwę, Łotwę, Estonię, być może Słowację, być może również Czechy będą korzystały właśnie ze Świnoujścia, bo tutaj jest w tej chwili piękna trasa, jest trójka, która będzie niebawem kończona, także będzie połączenie drogą szybkiego ruchu z Czech aż po właśnie Bałtyk. Także jest wiele szans, jest wiele możliwości i zobaczymy, jak to będzie. Trzeba po prostu wytrzymać tą presję niemiecką. Natomiast zwracam na to uwagę z tego względu, że mamy rok wyborczy.
I jakakolwiek władza nie będzie rządzić od listopada, to należy o tym pamiętać, że trzeba tę inwestycję zrealizować. Nie można się tutaj poddawać, bo to będzie niezwykle ważne, zwłaszcza że Świnoujście będzie miało duży, ten projektowany nowy terminal będzie miał również znaczenie militarne, bo to będzie port podwójnego zastosowania. Także będzie można tamtędy przewozić na przykład wojsko, sprzęt wojskowy itd., itd., co ma niezwykle istotne znaczenie z tego względu, że ten port znajduje się daleko od Królewca. Natomiast wszystkie pozostałe nasze duże porty i ważne są w Zatoce Gdańskiej, która może być w jakiś sposób blokowana przez systemy rosyjskie znajdujące się w obwodzie królewieckim. Także ta inwestycja jest niezwykle ważna z punktu widzenia gospodarczego, niezwykle ważna z punktu widzenia militarnego i my musimy ją po prostu przeprowadzić, nie zważając na wszelkiego rodzaju protesty czy problemy i trudności. No na tą chwilę wydaje się, że to będzie realizowane, oby też powstała jak najszybciej. Tyle ode mnie, króciutko dzisiaj, ale mamy sezon ogórkowy. Jest piątek przed długim weekendem, więc wszyscy pewnie długim, bardzo ciepłym weekendem sierpniowym, także pewnie wszyscy będziecie Państwo spędzać ten czas z rodziną, nie przed monitorem, nie słuchając podcastów, a raczej delektując się słońcem, piaskiem czy też wodą. Niemniej tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ci, którzy zdecydowali się na odsłuchanie tego materiału, są zadowoleni i oczywiście do zobaczenia, do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Pozdrawiam i jeszcze raz dziękuję za wsparcie.